O. Widzowie, niestety ucięło nam fragment filmu, przepraszam za to, ale wyjaśnię wam, po prostu tam spaliliśmy ich ballasów, po prostu. No, tam gdzie byliśmy, to spaliliśmy to ballasom i w sumie to tyle. I potem zaczęła się gonitwa. Spalili nam furę. Co jest? Ty czekaj! Ej! Ballas. Wypad!
Mam do ciebie sprawę, znaczy twojego brata, za to co zrobiliście, to mam twojego brata.
A wiesz, że ci mogę strzelić w łeb?
Wiesz, jak to się stanie, no to kuźwa, znam twojego mechanika,
Jakiego mojego mechanika?
co przebijał wam BMW kradzione.
No i co, że go znasz?
No, nieważne, bo nie wiesz, po której on stronie gra, więc tyle powiem. Mam twojego brata, nara.
Nie. O! Jedziemy. To jakie miejsce? On coś mówił? Gdzie?
Nie.
Uważaj, no, mam sprawę.
Chodź. Coś się zapyta.
Powiem ci tak, że dostałem informację, że podobno twój braciszek został porwany przez prawdopodobnie szefa Ballasów. Nie wiem, czy dostałeś już tą informację, czy nie, ale lokalizację bym mógł ci podać, bo całkiem przypadkowo chłopiec cały w nadajnikach, więc no.
Mhm.
Z czego wysłuchałem jego rozmowy z chłopakami jego, to okolicy znaku Vinewood.
Okej.
Będą przyjeżdżali z nim, żeby go prawdopodobnie gdzieś na San Diego, no w skrócie, zajebać.
Okej. To nie jest tak, że mój brat nie był z nimi?
Tego nie wiem, ale
Tak. Pewnie chcą go zarąbać za to. Dobra, że jest moim bratem.
prawdopodobnie ta. To było tyle. Ja spierdalam.
No, nara. Dobra, i na znak Vinewood. Dobra, widzowie. Cholera. Jeden brat nam tyle złego wyrządził, ale brat to brat jednak. Będzie trzeba go zaraz uratować. Może wreszcie przejść na oczy tych swoich śmiesznych ballasów. I zobaczę jedyny, prawilny, prawdziwy, najlepszy gang, jakim jest Whites. Jakim są Whitesi w sumie.
Dobra. Złą drogą pojechałem. Dobra, dojedziemy stąd, ale potrzebnie bierzemy ten amfiteatr. Dobra, widzowie, już jesteśmy w pobliżu. Uff, dobra. Jak to się gasi? Jak to się zgasza? Dobra. Dobra, on mówił, że gdzieś w pobliżu.
No, no.
Dobra, widzowie, coś mi się tu z czatem baguje. Może tu? O, widzowie, pamiętacie? A, się z tą mafią spotkaliśmy.
Nie wiem do końca.
Gdzieś na Sandy mieli jechać. Ej! Dobra, czekajcie, napiszę mu SMS-a. Dawaj za mną. Dobra. Napisałem mu, żeby za mną jechał. Widzowie, jest takie coś jak taka kryjówka, co ostatnio tam odbijaliśmy też mojego brata. Od Ballasów. A on jest w Ballasach. Co? Może to była ustawka, żeby mnie zabić. A teraz znowu by była?
Ej, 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 ej.
No.
Są na znaku. Na znaku są.
Są? Cholera.
Mhm.
Widzowie, jeżeli chcecie dołączyć do ekipy, link w opisie. Widziałem, że ostatnio pod odcinkiem widz pisał, bo po tygodniu chyba link, ja daję, żeby się nie wyłączał, ale po tygodniu link się wygasa, więc no. Piszcie, ja będę wam pisywał.
Gdzie oni są?
Widzisz? Tam są.
Gdzie? A no dobra.
Czekaj, chodź trochę odsuńmy. Chodź, odsuńmy trochę, chodź, chodź, chodź.
Ja wiem, gdzie pojają. Żeby nas nie zauważyli. Może będę widział. Szybko, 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 szybko. Cholera. Co oni tam robią?
Nie wiem.
Co jest? On do niego celuje? On do niego celuje, czy mi się wydaje?
Tak. Czy jest helikopter? Czekaj, czekaj, chodź, odlećmy trochę. W sensie odjedźmy. Bo nas sprzeda jest ten helikopter, szybko, szybko.
Nie.
Idziemy, musimy mieć jakiś plan.
Dobra, wjeżdżamy tam, wjeżdżamy.
Wierzę. Dobra.
Wjeżdżamy? Czekaj.
Wjeżdżamy? Tak. Stajemy się. Dobra, wjeżdżamy, wjeżdżamy.
Nie odważy się strzelić w łeb.
No, nie odważa się.
Stój!
Nie odważy się jeszcze.
Nie odważa się.
Pierdolę, znowu on.
Stój!
Znowu Milek.
Zostaw tą broń.
Za tobą są.
Zostaw tą broń.
Stój.
Wiem, przeczuwam.
Zostaw tą broń.
Stój.
Zostaw tą broń, bo twój braciszek dostanie.
Nie
Nie, nie zostawię go, nie zostawię go.
Tak traktujesz swoich ludzi?
Mieliśmy grać do jednej bramki. Ustalony swoim szefem.
<laughs> Oczywiście, że tak. A myślisz co? Wiem, kim on dla ciebie jest. Ważny.
O kurde.
Po prostu mnie zostaw.
Nie odważysz.
Wypuść mnie.
Nie odważę się.
Dobrze wiesz, że jak to zrobisz, zniszczę ciebie i cały twój śmieszny gang. Jakiś tam.
Przecież to nie jest szef Ballasów.
<laughs> Kuźwa, twój braciszek umie myśleć. <laughs>
Nie strzelisz mi w łeb, bo twój szef cię tam wtedy.
A myślisz mnie co, że mnie to coś interesuje?
Tak, interesuje, bardzo dobrze.
A myślisz, że co, że twój...
A weź, wiesz to, co ja mam? Kurwa, mać, wyłącz Godmoda.
A, nie, ja mam go...
Kurwa mać.
<laughs> Kurwa, ja mam godmoda?
Byłem cię skrzero.
Ja wiem,
Masz Godmoda. Wiesz co? Wiesz co ja mam? Mam asa w rękawie.
No.
A wiesz co to jest?
O.
Pewnie wiem. O!
Stój. Stój. Stój!
Nie strzelisz mi nigdzie.
Stój! Zamknąłeś motor?
Nie.
Ła.
Dostał w klatę. Wypadł!
A.
Uch!
A, ła.
On się rozwali zaraz. Powinien przynajmniej.
Ła.
Chodź tu, kolego.
Tak nie miało to wyglądać.
Pogadamy. Zamknij się!
Mogę to zrobić?
Nie ty, nie ty, nie do ciebie. Nie, nie ty. Nie, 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 nie zabij. Co jest? Mój głupi braciszek. Śmieciu. O! O, czekaj. Bo teraz będę cię torturował. Oj, oj, oj. Jedna nóżka, druga nóżka.
Ła. Ła.
Dobra, biorę go. Cholera.
Kurde, mi to wysłałeś.
Nie no. Nie podniosę go, nie może. Okej.
Ła.
Rozumiem, czyli to nie ty jesteś szefem Ballasów.
Od początku to nie byłem ja.
Gadaj, kto nim jest!
Ła. Nic ci nie powiem.
Gadaj!
Ła.
Kto nim...
Ła.
Sorry. Jest!
Ła. Nic ci nie powiem.
Zakatuję cię na śmierć.
Ła. Ła.
Odejdź.
O. O.
Ła. Ała, moje żebra.
O.
Ła. Przestań. Przestań.
Wstawaj! No. Nie, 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 spokojnie.
Nie, zostaw mnie, zostaw mnie. Dobra, co, kuźwa. Dobra, mam.
Dobra, gadaj, kto jest szefem Ballasów.
A jaką mam pewność, że mnie nie zabijesz?
Okej, ale gadaj, kto jest szefem Ballasów.
Powiem ci tak, ty tą osobę kilka razy już widziałeś. <laughs>
Nie.
Ona jest kimś więcej.
O!
Ła!
To niemożliwe!
Możliwe. Ona jest kimś więcej.
On jest tylko mechanikiem!
Ła! Ła!
Kłamiesz.
Gdybyś znał jego przeszłość.
Za kłamstwo.
Ła!
Za kłamstwo!
Ła! Ła!
Tak? No to chodź na jeden. Jeden na jeden. Spokojnie. Jeżeli wygrasz, puszczę cię wolno.
Bez sprzętu? Bez sprzętu.
Tak, tak.
Wiem, że Ballas nie jest honorowy, ale kuźwa, bez sprzętu. Powiedz kiedy. Ła!
Teraz.
Ła!
Uah!
Ła!
Starość nie radość.
Ła! Będziesz miał dziadka na sumieniu. Ła!
Jakiego dziadka? Ja cię nie zabiję.
Co ze mną zrobisz?
To za autko. Jeżeli mi powiesz... Dobra, nie... Jeżeli kłamiesz, to oj, oj, oj. Nie życzę ci przyszłości zbyt dobrej.
Wiem o tym.
Co się rżysz tam, kurde?
Ej, nieważne.
Jedno kolanko, drugie kolanko.
Adrenalina. Ła.
Powiesz coś więcej? Gdzie przesiaduję?
Zależy, czy pozwolisz mi wstać.
Dobra, dawaj. Aj, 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 aj. Popilnuj go. Fucking Los Santos. Aj, aj, aj.
Pieprzony Los Santos. No i co? No. Nie, spokojnie.
Co byś chciał dokładnie wiedzieć?
Gdzie przesiaduję?
Jego lokalizacja jest niewiadoma. Powiem tak, on raz jest, raz go nie ma.
Gdzie przesiaduję?
Ła! Ła, dobra. Dobra, powiem. Czego wiem, ale nie jestem stuprocentowo pewny.
To gadaj.
Ale w okolicach doków, w terminalu.
Dokładnie.
W jakimś hangarze ma swoją siedzibę i raz kiedyś tam przyjeżdża. To jest jego takie miejsce, gdzie
Merryweather.
prawdopodobnie, ja na terminalu ani razu nie byłem, ale prawdopodobnie tak.
A masz jakieś dowody, że to on?
Powiem tak. Nightshark. Pewnie go widziałeś w kilku miejscach.
No.
To powinno ci wystarczyć.
No, Night Shark to mi pomagał.
Mówię ci, nie, ja sam nie wiem, w jakiej on stronie gra. Ja za wiele o nim nie wiem, ale najważniejsze informacje ci powiedziałem.
Dobra. Daj ten nóż, daj ten nóż. Stój, stój, stój! Gdzie się wybierasz?
Chłopie, ja kuźwa jestem cały połamany, ja kuźwa nie zostaję w jednym miejscu.
Wiesz, co mam w ręku?
Bajoneta. Scyzoryk. <laughs>
Pamiętaj.
Obiecałeś mi coś.
Obiecałem ci. Żeby nie było, że White są niehonorowi. To zdychaj, śmieciu!
Ja.
Dobra, spokojnie, on nie umrze. Żeby nie było. On dostał mocno. Znaczy może umrzeć, ale...
No. <laughs>
Ja
Dobra, teraz co będziecie robić ze mną, bo nie wiem.
Teraz palimy. Palimy Żydów.
Nie no,
Nie, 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 nie.
<laughs>
nie, ja muszę żyć.
Jesteś Żydem?
Nie, nie jestem Żydem.
No to tak.
Teraz nie wiem, co kradnie moje dzieci.
A, no to
Dobra.
Dobra, cicho, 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 cicho.
palimy.
Dobra, stop.
No i leży koleżka. Halo, żyjemy. Fajnie?
Mm.
<laughs>
<laughs>
Ej, to może mam wstać, czy co?
Ja nie chcę się wymądrzeć, ale...
Odsuń się,
Nie chcę się wymądrzeć, ale dostał w gardło i nie powinien żyć, ale... No dobra.
Cicho, cicho.
To mam wstać, czy jak, bo nie wiem.
Kurde. No dobra, możesz wstać.
Okej.
Tylko że ty ten, ledwo stoisz. Oj, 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 widzowie. Co za autko? O.
<laughs>
Wsiadłem.
Czekaj, polejemy go benzyną, a nas...
I co, kolego? Koleżko.
Ej, czekaj, daj zaproszenie kuź...
No, koleżko, halo. No i fajnie, tak? Pytam się co!
Nie, nie, nie.
No i... Co jest?
O kurwa.
Chodź tu, biorę. Biorę go, biorę. Chodź tu. Dobra, Biorę, szybko, chodź tu.
Nie, zostaw. O kurwa.
Jedziemy, jedziemy, jedziemy. Zwijamy się.
Ała. Chłopie, ja kurwa krwawię.
Twardy, twardy, twardym trzeba być.
Ale jakby ci ktoś postrzelił kolana? Ła.
Trudno się mówi. Uwierz mi, nieraz jeszcze będziesz...
Ła.
Jeżeli to przeżyjesz, nieraz jeszcze będziesz mieć przestrzelone kolano.
Ła. Aby cię to samo spotkało.
No, no, no.
Obiecuję ci. Ła.
Będziesz torturowany, póki wszystkiego nie wyśpiewasz.
Kurwa.
Czego byś chciał kuźwa jeszcze wiedzieć?
Wszystkiego.
Ale co dokładnie? Sprecyzuj.
Wszystko. O tym.
O czym?
Ty możesz równie też kłamać o mechaniku.
Wiesz, jak ciebie zależy, czy będziesz mi wierzył, czy nie.
Czego rżysz?
Nieważne. Nieważne.
Mark, dawaj nośkę. Na moją chatę. Dobra, widzowie, pojedziemy na starą chatę Williama. Raczej się nie pogniewa.
Oj, oj, oj. Krew poleciała. Oj, oj, oj.
Zapomnij, że będę tego to sprzątał.
Oj, ktoś się wykrwawia. Uff.
Zapomnij, że to będę sprzątał, jak przeżyję.
Co?
Zapomnij, że ja to będę sprzątał.
Oj, oj, oj. Wątpię, że przeżyjesz. Możesz siąść sobie. No, zostało ci może z 5 minut. Jak cię ktoś nie opatrzy. Dobra, daj mi jakąś szmatkę. Biorę apteczkę. Uj, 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 ta rana po nożu. Uhuhuhuhu. Dobra, trzeba to...
Jak coś jakby jeździł i tam stoi.
Dobra, chodź tu, pomóż mi. O, bo trzeba opatrzyć. Te rany na kolana. Dobra, wyjmuję kulę. O, dobra. Powinno go teraz tak zaboleć za wszystkie czasy. Dobra, mam jedną, masz tu na talerzyk. Druga. Oj, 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 przez stopy ci na wylot przeszło. Uhuhu. To ci to jakoś zabandażuję. Tam coś, pyk, pyk, pyk. Dobra, odkazimy. No teraz nie powinien zginąć, ale... Wstajemy!
Kuźwa.
Wstawaj!
Czekaj chwilę. Czekaj, kuźwa, czekaj, serio.
Wstawaj!
Czekaj, kuźwa, wiesz, jak to boli?
Masz problem. Wstawaj! Było nie być balasem. Widziałeś z tym, z czym to się wiąże.
Kurde, telefon mi dringa, muszę lecieć. Nara.
Nara. A zostaliśmy sami.
To może mam się tutaj kłaniać?
Oj, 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 koleżko. Trochę ci do krwi wyleciało wcześniej. O!
Ła.
Kurde. Balaś. Wali.
Ła.
Jaki jest najlepszy gang? Pytam się.
Czekaj. Czekaj. Oddech daj mi złapać.
Najlepszy gang.
Ja nie mam jak złapać.
Najlepszy gang!
Już mówię. White. White.
Dobra odpowiedź.
Nie.
Dobra.
Ała, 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 ała.
O! Dobra, poleżysz tu sobie. Dobra, widzowie. Widzimy się w następnym odcinku z naszej serii GTA 5 Życie Bandyty sezon drugi. Elo!